<coughs> Witam Was, moi drodzy. Moi drodzy, em, dzisiaj, moi drodzy, będzie taki chyba dość niecodzienny temat, ponieważ, ponieważ powiem, powiem tak, nam ludziom się wydaje, że nam ludziom się wydaje, że skoro stworzyliśmy cywilizację, wydaje nam się, że skoro mamy większy iloraz inteligencji od naszych zwierząt, od naszych zwierzęcych przodków, to wydaje nam się, że jesteśmy czymś więcej. Ech. Nam ludziom wydaje się, że skoro latamy w kosmos, że skoro latamy w kosmos ta, tam i z powrotem, to że, to że jesteśmy czymś więcej. Ale takie, te, takie można powiedzieć z kategorii filozoficznych pytań. Ech, czy, czy nadzwyczaj duży intelekt człowieka jest, jest, jest większy, jest, jest większy od naszych typowych, od naszych typowych ludzkich, zwierzęcych odruchów? No właśnie. Moi drodzy, powiem Wam, że często, często ja nawet sam łapię się na jednej konkretnej rzeczy. Łapię się często na tym, że łapię się często na tym, że nawet, e, że nawet pomimo posi- mimo posiadania swojej wiedzy na różne tematy, łapię się na jednej konkretnej rzeczy. Łapię się na tym, że jak każde stworzenie na naszej planecie, e, jak każde, zwie- jak każde, każde zwierzę na naszej planecie e, muszę się odżywiać, żeby e, poddaje się pewnym procesom biologicznym. Muszę się odżywiać, żeby żyć. E, muszę się odżywiać, żeby żyć. W moich płucach musi dochodzić do wymiany gazowej, żeby żyć. E, moi drodzy, nie będę mówić o piciu wody, bo to podpada pod kategorię odżywiania się. Tak. E, jak każde zwierzę na ziemi, człowiek ma potrzebę, by się rozmnażać. Słuchajcie, e, często też, często łapię się na tym, że sam nie rozumiem ludzi, którzy, którzy często mówią, że człowiek nie jest zwierzęciem.
Z drugiej strony się nie dziwię. Ludzie, e, myślę, że wielu z wa-, myślę, że wielu z Was, którzy mnie oglądacie, jesteście osobami tak zwan-, tak zwani wierzący. A zwykle, a zwykle człowiek wierzący e, nie chce słyszeć o tym, że człowiek jest, że człowiek jest e, zwierzęciem, że jest tylko zwierzęciem. Ponieważ niestety spośród wszystkich stworzeń, ja to też widzę po sobie, bo mnie to też się dotyczy, często jest, często poddajemy się takiej, takiej, e, takiej, e, takiej arogancji, że, że uważamy się za, za coś więcej tylko dlatego, że, tylko dlatego, że różnimy się, że różnimy się fizycznie i intelektualnie od zwierząt. Moi drodzy, powiem wam, że powiem, powiem wam, że, powiem wam, że taki tok myślenia jest, oczywi- jest oczywisty, bo, bo jeśli ja na przykład, jeśli na przykład różnimy się od żab, czy, on, czy na przykład od, od pawianów, to wiadomo, że będziemy uważać się za odrębny gatunek. To jest oczywiście prawidłowe myślenie, ale uważanie się, ale twierdzenie, że człowiek nie jest zwierzęciem, nie jest, nie jest w stu procentach, nie jest w stu procentach poparty jakimikolwiek racjonalnymi wnioskami. Nie jest w ogóle, przynajmniej w moim odczuciu, poparte, powiem tak, stwierdzenie, że człowiek nie jest zwierzęciem, nie jest w stu procentach, nie jest w stu procentach prawdziwe. Nie jest w stu procentach prawdziwe, ale tylko w stu procentach. Moi drodzy, ja, ja mogę rozumieć, że człowiek, że człowiek z racji swojej kultury, że z racji swojego intelektu, ja, te, ja też często ty, temu się poddaję, nie jestem w tym przypadku wyjątkowy, ale nie, mo-, ale nie można stwierdzić, nie można, nie można tak, nie można tak, tak się wywyższać i tak twierdzić, że, że człowiek nie jest zwierzęciem. Człowiek mimo wszystko z takiej bardziej biologicznej, ewolucyjnej i psychologicznego punktu widzenia jest. Komuś to może się nie podobać, wiadomo, komuś, komuś może ta idea nie pasować, szanuję, szanuję. Każdy powinien sobie na, na daną dziedzinę, na daną dziedzinę nauki albo na dany temat powinien sam sobie wyrobić opinię i jak najbardziej, jak najbardziej nie, nie posługiwać się tym, co mówią inni. Moi drodzy, ale, ale fakty są takie, że wszyscy posiadamy ciała.
Wy posiadacie ciała, ja posiadam ciało. I stwierdzenie, że jesteśmy czymś więcej jest, jest yy, można powiedzieć, jest może nie w stu procentach yy, nieprawdą, tylko prawda jest taka, że, że, jesteś, że jesteśmy, w moim odczuciu jesteśmy po prostu zwierzętami, owszem, ale jesteśmy zwierzętami, w których, w których sto tysięcy lat temu wskutek pewnych czynników zaszły zmiany w naszym mózgu. To sprawiło, że zaczęliś, zaczęliśmy myśleć abstrakcyjnie. Stworzyliśmy cywilizację. E, jesteśmy zdolni, jesteśmy zdolni, jesteśmy zdolni, jesteśmy zdolni do, do podróży kosmicznych. I tak naprawdę to jest, to są, ta właśnie ta, ta właśnie ta zmiana w, w naszej świadomości, ta właśnie ta zmiana w naszym mózgu jest tak naprawdę, można powiedzieć, no jeśli, jeśli jeszcze, może nie jedyną, bo jeśli wliczymy to do tego, że mamy mniej włosów niż, niż cała reszta, to też można to tak uznać, ale de facto tak naprawdę najbardziej, najbardziej jedynie się od nich różnimy się tym, co mamy w mózgu. I jeśli o mnie chodzi, nie jestem ekspertem w tej dziedzinie, ale w moim odczuciu to jest największa zmiana. I taka, taka jedyna, którą ja osobiście jestem w stanie dostrzec. Bo wcale nie jest prosto stwierdzenie, bo wcale, wcale nie jest wyjątkowa osoba, która twierdzi, że nie, że nie jest zwierzęciem. Wyjątkowa osoba jest ktoś, kto, kto tylko zaznaczy, że pod pewnymi względami różni się od nich. Różni się od innych gatunków. Jest to o tyle, jest to bardzo śliski, skomplikowany temat. Jest to bardzo śliski, skomplikowany temat, ponieważ, ponieważ nie, nie, nie każdy chce o tym słyszeć, że, że jest zwierzęciem. Mówiłem ludzie, już mówiłem na początku, jest bardzo dużo, bardzo dużo ludzi wierzących, dużo ludzi wierzących, dużo jest różnych religii i ludzie po prostu de facto mają trudności, z, może nie tyle trudności, trudno jest im zaakceptować, że, że tak naprawdę są, należą, należą do zwierząt, ale są odrębnym gatunkiem, może tak, tak powinien tak naprawdę powiedzieć, że człowiek jest, człowiek współczesny jest owszem odrębnym gatunkiem, ale należy do świata zwierząt. I to jest, myślę, taka największa puenta, jaką mógłbym powiedzieć.
O matko, film już tyle trwa. E, I to było, moi drodzy, na tyle. Jeśli filmik Wam się podobał, to bardzo Was zachęcam daj, do dania łapki w górę. Jeśli chcecie być na bieżąco z moimi filmami, to również Was zachęcam do dania subskrypcji. Ja się z Wami żegnam. Cześć!